Istnieje dziedzictwo, którego nie mierzy się złotem ani ziemskimi tytułami, lecz żywym ogniem i niewidzialną mocą. Jest to manifestacja siły, która ukształtowała pierwotny Kościół, rozpaliła serca pierwszych naśladowców i która, paradoksalnie, pulsuje z tą samą intensywnością w duszy tych, którzy ośmielają się wierzyć dzisiaj. Jesteśmy bliscy zagłębienia się w istotę tego boskiego daru, świętego arsenału, który przekształca ludzką słabość w scenę chwały. Nie chodzi o bierną wiarę, lecz o aktywną interwencję Ducha Świętego w rzeczywistość materialną. Kontempluj płomień, który na ciebie czeka. Tchnienie, które może rozpalić twój język do głoszenia wiecznych tajemnic, przełamując bariery ludzkiego języka i zrozumienia. Ten płonący dar nie jest wyuczony, lecz przyjęty, rozprzestrzeniając się jak święty ogień, który pochłania stare, by stworzyć nowe. Aby jednak poruszać się w tej sile, potrzeba więcej niż zapału. Konieczne jest jasne oko w duszy, zdolne demaskować zwiedzenie i obłudę, pozwalające spojrzeniu dostosować się do samej mądrości Boga, prowadząc cię przez zdradzieckie wody duchowej wojny. Pomyśl o dotyku, który jest nie tylko lekarstwem, lecz czystą interwencją, świętym balsamem, który przywraca to, co było złamane i oczyszcza rany, które wydawały się wieczne. I jest też tajemnica lingwistyczna, zdolność do przekraczania ludzkiej mowy, łącząca ziemię z niebem w anielskich dialektach lub boskim języku, ujawniając ukryte poznanie dla budowania wspólnoty. To oświecenie nie pochodzi z intelektu, ale od ducha, oferując klucz do odkrywania tajemnic królestwa i prowadząc z niezwykłą jasnością w chwilach kryzysu. Wreszcie, niezachwiana ufność, ta wiara, która wykracza poza zwykłą nadzieję, manifestując się jako aktywna moc, zdolna przenosić góry i redefiniować niemożliwe. Ta podróż jest zaproszeniem do rozpoznania i używania darów, które rozbrzmiewają przez proroctwa biblijne. Jest to droga pokory i śmiałości, gdzie każdy dar jest ogniem, który cię pochłania i tworzy na nowo. Niech twój duch zostanie rozpalony. Istnieje fundamentalna prawda, która wykracza poza architekturę świątyń i złożoność doktryn. Wiara chrześcijańska jest zasadniczo doświadczeniem mocy. Duch Święty nie został zesłany, by być jedynie biernym pocieszycielem, lecz aktywnym agentem radykalnej transformacji, objawiającym się poprzez dary, których ludzki umysł nie jest w stanie wytworzyć. Te dary są żywym dowodem ciągłego wcielenia Chrystusa w świecie, arsenałem, który Bóg daje swojemu Kościołowi, aby nie był on jedynie pamiątką przeszłości, lecz aktywną siłą w teraźniejszości. Dziedzictwo, które nam zostało przekazane, zgodnie z zapisami w listach Pawłowych, nie jest listą duchowych sugestii, lecz opisem narzędzi niezbędnych do budowania ciała. Apostoł przypomina nam, że objawienie ducha jest dane każdemu, mając na celu dobro wspólne. Nie są to trofea indywidualnej świętości, lecz strumienie boskiej energii przeznaczone do przepływu przez wspólnotę.
Jest to święty paradoks. Ludzka słabość staje się sceną boskiej siły, a nasza niewystarczalność jest wypełniana wystarczalnością Boga. Kontemplujemy, po pierwsze, dar płonący, który rozpala język, proroctwo. Nie jest to proroctwo w prostym sensie przepowiadania przyszłości, lecz akt mówienia pod natchnieniem Boga. To głos wiecznego wdzierający się w czas, przynoszący ludowi zbudowanie, napomnienie i pocieszenie. Jest to tchnienie, które przełamuje ciszę i apatię, wlewając pilność i życie w duszę. Proroctwo jest żywym ogniem, który oczyszcza intencje i kieruje spojrzenie wspólnoty na objawioną wolę Boga. Kiedy płomień ducha rozpala proroka, przesłanie wykracza poza ludzką oratorię. Niesie ono ciężar wieczności, przełamując bariery zrozumienia i rozprzestrzeniając się jak święty pożar, który pochłania to, co fałszywe, i odtwarza to, co prawdziwe. Od proroka dar ten wymaga głębokiej pokory i niezachwianej śmiałości. Musi on opróżnić się z własnego głosu, by stać się wiernym echem głosu Bożego. Jest to wezwanie do wrażliwości, ponieważ przesłanie nie zawsze będzie wygodne, ale zawsze będzie konieczne, aby zestroić serce Kościoła z sercem Chrystusa. Ale żarowi proroctwa musi towarzyszyć wyostrzony zmysł odpowiedzialności duchowej. W tym miejscu wkracza boskie rozpoznawanie. Jeśli proroctwo jest mówiącym mieczem, rozpoznawanie jest tarczą i świetlistym okiem, które weryfikuje źródło. Jest to rzadki i żywotny dar dostrzegania prawdziwej natury duchów, rozróżniania między głosem Boga, głosem ciała a głosem zwiedzenia. W świecie nasyconym duchowym szumem, gdzie kłamstwo ubiera się w światło, rozpoznawanie jest kotwicą prawdy. Jest to mądrość, która nie opiera się na uczuciach czy osobistych podejrzeniach, lecz na nadprzyrodzonej jasności, która demaskuje obłudę i ducha błędu. Boskie rozpoznawanie pozwala wierzącemu nawigować po zdradzieckich wodach duchowej wojny, nie będąc poniesionym przez wiatry obcych doktryn czy manipulacje emocjonalne. Jest to dostosowanie wewnętrznego spojrzenia do samej mądrości Boga. Ten dar zachęca nas, by iść poza powierzchnię, nie sądzić według pozorów, lecz przenikać ducha stojącego za słowem i działaniem. Jest to ochrona wspólnoty przed wilkami w owczej skórze, zapewniająca, że budowanie jest autentyczne, a obrana droga jest drogą świętości. Rozpoznawanie wymaga ciszy i ciągłej czujności, ponieważ bitwa duchowa jest subtelna i nieustanna. Módlmy się zatem z zapałem o manifestację tych dwóch filarów, płomienia proroctwa, aby Słowo Boże nigdy nie zamilkło na naszych ustach, oraz rozpoznawania, aby nasza wizja pozostała czysta i skupiona na niezmiennej prawdzie. Niech Duch udzieli nam śmiałości mówienia i mądrości osądzania, aby Kościół był latarnią światła i prawdy pośród ciemności. Manifestacja tych darów jest naszą odpowiedzialnością i naszą chwałą.
Amen.
Podróż przez dary ducha prowadzi nas teraz z obszaru objawienia werbalnego do domeny namacalnej interwencji. Jeśli proroctwo i rozpoznawanie ustanawiają fundament prawdy i czystości doktrynalnej, to dotyk uzdrowienia objawia współczucie Boga w działaniu. Nie jest to dar teoretyczny, lecz święty balsam, bezpośrednia interwencja boskości w ludzką kruchość. Jest to żywe świadectwo wcielenia, ponieważ w Chrystusie Słowo stało się ciałem, aby dotykać i przywracać. Dar uzdrawiania nie ogranicza się do przywracania fizycznego, jest aktem miłosierdzia, który oczyszcza rany duszy, łagodzi ciężar choroby i cierpienia i służy jako jednoznaczny znak, że Królestwo Boże się zbliża. Dotyk uzdrawiania wymaga od noszącego go nie tylko wiary, ale i głębokiego utożsamienia się z cierpieniem innych. Jest to kanał miłości, który przepływa przez żarliwą modlitwę, gdzie wyciągnięta ręka staje się przedłużeniem samej woli Boga. Jest to przypomnienie, że wiara chrześcijańska nie jest tylko filozofią życia, lecz dynamiczną mocą, która działa w świecie materialnym, kwestionując logikę choroby i śmierci. Kiedy manifestuje się uzdrowienie, nie tylko przywraca ono jednostkę, ale buduje całą wspólnotę, na nowo rozpalając nadzieję i potwierdzając suwerenność Boga nad wszelkimi ludzkimi ograniczeniami. Następnie stajemy w obliczu tajemnicy lingwistycznej, która wznosi nas ponad ziemską komunikację, Dom de Linguas. Jest to starożytny dar, często źle rozumiany, który pozwala wierzącemu przekraczać ludzką mowę, łącząc ziemię z niebem w anielskich dialektach lub boskim języku, znanym jako glosolalie. Nie chodzi o zwykłą naukę języków, lecz o tchnienie, które odkrywa ukryte poznanie i umożliwia bezpośrednią i intymną komunikację ze Stwórcą. Głównym celem tego daru, gdy jest publicznie manifestowany, jest zbudowanie wspólnoty, pod warunkiem, że następuje jego interpretacja, zapewniająca, że wypowiedziana tajemnica jest przetłumaczona na zrozumienie dla wszystkich. Dar języków jest mostem między skończonym a nieskończonym, westchnieniem ducha, które wyraża modlitwy i uwielbienia zbyt głębokie, by mogły być zawarte w ograniczeniach ludzkiego języka. Dla jednostki jest źródłem osobistego zbudowania, sposobem na wzmocnienie wewnętrznego ducha. Dla Kościoła jest znakiem nadprzyrodzonej obecności Boga. Jest to zaproszenie do pokory, gdyż wierzący musi pozwolić, by jego własny głos został uciszony, aby Duch Święty mógł przemawiać w języku, który kwestionuje rozum, ale który rezonuje z wieczną prawdą. Idziemy dalej do słowa mądrości, oświecenia, które nie pochodzi z intelektu ludzkiego, ale z bezpośredniego objawienia ducha. W odróżnieniu od słowa poznania, które dotyczy faktów i informacji, słowo mądrości oferuje klucz do odkrywania tajemnic Królestwa i stosuje boską prawdę w praktycznych i złożonych sytuacjach. Jest to latarnia zapalona w ciemności, prowadząca wierzącego z niezwykłą jasnością w chwilach kryzysu, oferując boskie rozwiązania dla ludzkich dylematów. Ta mądrość jest zdolnością do widzenia sytuacji z perspektywy Boga, do zrozumienia większego planu i podejmowania decyzji, które honorują Jego wolę.
Jest to dar, który pozwala liderom i doradcom oferować kierownictwo, które wykracza poza światową logikę, wlewając pokój i cel pośród chaosu. Słowo mądrości jest rozpoznaniem w działaniu, praktycznym zastosowaniem objawionej prawdy, zapewniającym, że wspólnota nie tylko wie, co jest słuszne, ale wie, jak słusznie działać. Na koniec kontemplujemy dar wiary, który wykracza poza zwykłe przekonanie konieczne do zbawienia. Jest to wiara cudowna, niezachwiana i śmiała ufność, która manifestuje się jako absolutna pewność, że Bóg interweniuje w nadprzyrodzony sposób w konkretnej sytuacji, nawet gdy wszelkie dowody wskazują na porażkę. Jest to moc przenosząca góry, przekonanie, które napędza akty interwencji i wytrwałość poza ludzkie granice. Dar wiary jest świętym paradoksem, gdzie ludzka słabość staje się sceną boskiej siły. Nie jest to osobiste osiągnięcie, lecz dar udzielony na chwilę wielkiej potrzeby, pozwalający wierzącemu dokonywać niemożliwego poprzez autorytet Chrystusa. Jest to manifestacja ufności, która nie opiera się na uczuciach lub przeszłych doświadczeniach, lecz na niezmiennej wierności Boga. Ta wiara jest motorem, który napędza skuteczną modlitwę i śmia w mierzeniu się z duchowymi i fizycznymi gigantami. Uznajmy, że wszystkie te dary, proroctwo, rozpoznawanie, uzdrowienie, języki, mądrość i cudowna wiara, są strumieniami boskiej energii przeznaczonymi do przepływu przez nas dla budowania ciała Chrystusa. Nie są one duchowymi ozdobami, lecz niezbędnymi narzędziami dla misji Kościoła. Manifestacja tych darów jest ciągłym zaproszeniem do życia w pokorze i śmiałości, pozwalając, aby ogień ducha nas pochłonął i odtworzył, przekształcając nasze życie w latarnię boskiej mocy i miłosierdzia. Niech Twój duch zostanie rozpalony, aby szukać i używać tych darów z miłością i celem, ku chwale tego, który nas wezwał z ciemności do swej cudownej światłości.
Amen.
Podróż przez zrozumienie darów duchowych osiąga kulminację w uświadomieniu sobie, że te manifestacje nie są jedynie ozdobami wiary, lecz siłą napędową boskiej misji na ziemi. Punkt kulminacyjny tego objawienia nie leży w katalogowaniu darów, ale w ich syntezie i praktycznym zastosowaniu, zawsze urozmaiconym bezwarunkową miłością, zgodnie z nauczaniem apostoła Pawła. Bez miłości proroctwo staje się pustym echem, dar języków mylącym hałasem, a cudownej wierze, choćby była najbardziej spektakularna, brakuje wiecznej substancji. Miłość jest drogą nadrzędną, cementem, który łączy śmia boskiej interwencji z pokorą służby. Prawdziwa skuteczność darów mierzona jest budowaniem ciała Chrystusa, a nie indywidualnym blaskiem. Kiedy boskie rozpoznawanie chroni wspólnotę przed zwiedzeniem, kiedy słowo mądrości kieruje w czasach kryzysu i dotyk uzdrowienia przywraca to, co było zepsute, rezultatem jest zbiorowa dojrzałość. Kościół jest powołany, by być żywym organizmem, gdzie każdy członek, obdarowany w sposób unikalny i specyficzny, pracuje w doskonałej harmonii. Nie jesteśmy zbiorem odizolowanych talentów, lecz ciałem oddychającym tym samym duchem, manifestującym pełnię Chrystusa.
Otrzymanie daru jest zatem przyjęciem zadania, świętym zarządzaniem. Jest to odpowiedzialność za cząstkę mocy Boga. Ta odpowiedzialność wymaga ciągłej czujności i niepodlegającej negocjacjom czystości intencji. Ogień proroctwa musi być temperowany pokorą, aby nie stał się arogancją. Dar języków musi być używany do budowania, a nie do zamieszania czy popisywania się. Pokusa pychy jest cieniem, który ściga każdego nosiciela nadprzyrodzonego daru, i dlatego uległość i nieustanne dążenie do świętości są fundamentem, by te moce płynęły bez skażenia. Słowo mądrości, które odkrywa tajemnice i oferuje kierownictwo w chwilach wielkiej udręki, wymaga od wierzącego życia w uważnym słuchaniu. Nie chodzi o inteligencję ludzką, lecz o objawienie, do którego dostęp mają tylko ci, którzy opróżniają się z własnego rozumienia. Podobnie, dar cudownej wiary, niezachwiana pewność przenosząca góry, jest paradoksem. Objawia się z większą siłą w tych, którzy uznają swoją całkowitą zależność i słabość wobec majestatu Boga. To w naszej niewystarczalności boska moc znajduje idealną scenę dla swojego działania. Refleksja nad darami duchowymi nie jest zimną analizą teologiczną, lecz naglącym zaproszeniem do działania i poddania się. Święte dziedzictwo nie jest zamknięte w przeszłości pierwotnego Kościoła. Rezonuje ono w Twoim życiu dzisiaj, czekając na rozpoznanie i użycie. Duch Święty nie przestał tchnąć ani wyposażać tych, którzy poddają się Jego suwerennej woli. Kulminacja tej podróży wiary nie polega na prostym zrozumieniu, czym są dary, lecz na przeżywaniu ich pełni, pozwalając, by niewidzialna moc manifestowała się przez Twoje ręce, Twój głos i Twoje serce. Droga wiary jest drogą śmiałości i pokory. Gdzie pokora uznaje, że niczym jesteśmy bez ducha, śmia popycha nas do proszenia i działania z autorytetem, który został nam delegowany w Chrystusie. Niech płomień proroctwa ducha rozpali Twój język do głoszenia prawdy bez strachu. Niech boskie rozpoznawanie będzie Twoją niezawodną tarczą przeciwko wszelkiemu zwiedzeniu i obłudzie. Niech dotyk uzdrowienia będzie balsamem, który przywraca życie i duszę, świadcząc o współczuciu Boga. Niech dar języków łączy Cię z niebem w modlitwach, które przekraczają ludzki rozum. Niech słowo mądrości prowadzi Cię na każdym rozdrożu, a dar wiary pozwala Ci widzieć niewidzialne i osiągać niemożliwe. Misją Kościoła jest manifestowanie Królestwa Bożego na ziemi, a dary duchowe są niezbędnym arsenałem w tej bitwie. Nie są one przywilejami zarezerwowanymi dla nielicznych, lecz potrzebami operacyjnymi dla rozwoju Ewangelii. Niech poszukiwaniu tych darów zawsze towarzyszy skruszone serce, duch chętny do służby i czysta motywacja, skupiona na chwale tego, który nas powołał z ciemności do swej cudownej światłości. Manifestacja niewidzialnej mocy czeka na Twoje całkowite poddanie się i bezwarunkowe tak. Niech Twoje życie będzie, począwszy od dziś, zapaloną latarnią boskiej mocy i miłosierdzia, wypełniającą cel, dla którego zostałeś stworzony.
Que assim seja, e que a glória seja dada àquele que nos capacita a fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos, pelo poder que em nós opera. Podróż wiary jest ciągła, ale wyposażenie jest kompletne.
Amen.
Curta se você sentiu o poder do dom e se inscreva para rompermos a próxima barreira da fé.